Witam was bardzo serdecznie już w głównym meczu, jakim jest FIFA Women World Cup. Wczoraj był finał, dzisiaj będzie... Znaczy wczoraj był półfinał, dzisiaj będzie finał. Graliśmy przed chwilą mecz towarzyski, żeby się rozgrzać. No a teraz właśnie będzie ten główny. Albo go wygramy, albo nie, ale mam nadzieję, że się uda wygrać go. Zagramy z Argentyną na naszym boisku chyba. Tak więc ja z ciekawości sprawdzę konfigurację, czy keyboard, znaczy czy pada wykrywa, czy nie wykrywa, ale podejrzewam, że nie wykryje mi go. By padem zagrał, ale pewnie nie wykryje mi go, podejrzewam. Chyba nie wykrywa. C? E znaczy. Dobra. Idziemy na wojnę w takim razie. To jest mecz bodajże chyba finałowy już. Tak jak obstawiałem ostatnio. Niemcy, Argentyna. No, finałowy. Stadion w Australii. Nie zagramy, myślę. Argentyna, Niemcy. Zagraj mecz. Zobaczymy, jak się finał zaśpiewa nam. Gramy jako cała drużyna. Jeżeli teraz, jak to się mówi, wygramy, no to ten. No to zwiększę, znaczy zwiększę, no. Zobaczymy, czy coś przerobić bym mógł pod kątem tego, żeby ten, żeby, no żeby polepszyć może. Ale to kwestia czasu, jak to się mówi.
Dziś poznamy nowe mistrzynie świata. Zapraszamy Państwa na finał FIFA World Cup.
No i zobaczymy, co się będzie działo dzisiaj. Mecz wyrównany, ja już rozgrzany. No i zobaczymy, czy wygramy, czy nie.
Dzień dobry Państwu. Zapraszamy na mecz o kolosalnym znaczeniu. Przed nami finał Mistrzostw Świata, finał FIFA World Cup.
Tak.
Mecz komentują Jacek Laskowski i Tomasz Smokowski. Już wkrótce dowiemy się, która drużyna jest najlepsza na świecie. Reprezentacja Argentyny zmierzy się z Niemkami.
Przed nami mecz, na który czekaliśmy od samego otwarcia tego turnieju. Coś, na co czekaliśmy od pierwszego kopnięcia piłki w Mistrzostwach Świata.
Niby ja.
Za chwilę zacznie się batalia o złote medale.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A oto skład reprezentacji Argentyny.
Zobaczymy, jak to wszystko się teraz potoczy. Finałowy mecz, ja się rozgrzałem w miarę. I no. Szanse są jakieś na pewno, jak zwykle. Tylko pytanie, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Ja tam mam mieszane uczucia z racji tego, że jednak to jest finałowy.
W takim składzie zagrają dzisiaj Niemki.
1, 4, 3, 3, jak zwykle. 1, 4, 3, 3. Jak zwykle nic nowego, jakby to powiedzieć. A ciekawe, jak zagrają nasi przeciwnicy.
Rozpoczynamy finał FIFA World Cup, finał Mistrzostw Świata.
O Jezu, się zagapiłem, spojrzałem w telefon akurat. O ja, no to teraz zjebałem. Się zagapiłem na telefon.
Nie udało się utrzymać przy piłce. Skrzydło odkryte, tędy teraz rusza akcja.
Ale i uratowali mój honor.
Dobra centra w szesnastkę. Korner po rykoszecie.
No.
Zaraz się może zakotłować pod bramką. I teraz rzut rożny Däbritz. Udany blok, brawo. Takie piłki mogłaby łapać cały dzień.
A ja. Pierdoliłem.
Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Sędzia nie zdecydowała się sięgać po kartkę.
O no.
Ale wyraźnie zaznaczyła, że nie pozwoli w tym meczu na zbyt ostrą grę.
Strzał niezły, ale interwencja pewna.
Kurwa.
Utrzymuje się teraz przy piłce po tym rzucie wolnym.
Padem się lepiej gra mimo wszystko.
Strata piłki, szkoda.
Ale już się przemęczę, już i tym.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki.
Ależ przeczytała teraz tę akcję. Świetna interwencja.
O!
Wiązkuje i oddala zagrożenie.
Dobrze to kurwa.
Dobrze, to teraz wybiła. Jest komu podać. Bramkarka teraz bez zarzutu.
Argentyna chyba mi się wydaje słabsza jest, no bo ja mam przynajmniej pozornie na razie więcej okazji od nich. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozory fajne stwarzać, ale wiecie, jak to jest z pozorami.
Nie tym razem. Strata.
Pozory fajna rzecz, ale jak to się mówi, jak nie ma się głowy, no to się straci wszystko.
Rodriguez. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Debritz. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle.
Widać, że oni się nie ruszają, więc to jest spoko.
Rusza teraz pod bramkę ze skrzydła. Ale nic z tego nie będzie.
Kurwa.
Akcja spaliła na panewce. I obrona teraz ograna.
A jo!
Świetnie w obronie.
Tak spierdolić.
Nie było tutaj miejsca na błąd. Szansa, aby wyjść na prowadzenie. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Znowu pewnie interweniuje.
Ja pierdolę.
Intensywnie testują dzisiaj czujność. O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki.
Dobra, czuję przewagę między nimi, więc jest szansa, że coś z tego wyjdzie.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ale to by było tyle.
A jo.
Koniec akcji. A zatem strzela. Blokuje to bez trudu. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Interweniuje. Mogą odetchnąć z ulgą. Pani arbiter wszystko widziała i dyktuje rzut karny.
Karny. No.
Mogą już za chwilę objąć prowadzenie. Ale jedenastka to nie wszystko, bo za to zagranie mamy jeszcze żółtą kartkę.
No tak, podwójna kara można rzec, ale wlepiana tylko w określonych sytuacjach, a to jest jedna z nich.
No, dosłownie.
Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. Piłka leci daleko od bramki.
Ja pierdolę, tak spierdolić.
Zaryzykuję stwierdzenie, że tak spudłować z 11 metrów to wręcz sztuka.
Już lepiej celować w środek bramki i kropnąć z całej siły.
Ja jebie. Zachciało się chwalić, że Argentyna jest słaba. To wyszło.
Dobrze, przecięła to podanie. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Uwaga, mogą wyjść na prowadzenie.
A ja.
Aj, no teraz będzie na siebie wściekła. Powinna to wykorzystać.
Pełna zgoda, Tomku, to była stuprocentowa okazja. Powinna była otworzyć wynik tego meczu.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko.
Kurwa. Nie dało mi się jej zlobować.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dobrze reaguje w tej akcji bramkarka.
A ja. Prujo, prujo, nic nie wypruj na razie.
Pokonała już z piłką spory kawałek. Co teraz? Muszą bardziej uważać. Tracą szybko posiadanie. Niedobrze. Teraz powstrzymała próbę strzału, ale nadal bardzo groźnie.
W końcu wyszło.
I czy będzie gol? Bramka!
Pruli, pruli, aż wypruli.
Otwierająca bramka! Co za emocje!
Bez kitu. Pruli, pruli, aż wypruli.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło, ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
No. Pruli, pruli, aż wypruli. Się udało.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
I to w pierwszej połowie.
Niesamowita okazja!
W końcu znowu wyszło.
Tak, bramka! Odskakują tym golem. To już dwie bramki prowadzenia. No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne.
No, 2-0. Muszę teraz zrobić 3 gole, żeby wygrać. Nie wiem, czy to im się uda. Chyba raczej nie po mojemu.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
No, wyszło, wyszło.
Na razie 2-0.
O.
Świetna interwencja.
O, o.
Znowu są przy piłce. A teraz będzie dobra okazja.
3-0, kurwa.
Piłka w siatce. Ależ są w formie. Mają teraz już 3 bramki przewagi.
Ja pierdolę, 3-0 się udało.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem.
Bez kitu.
Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Niby poprzeczka była, ale w bramkę. 3-0, 40 któraś minuta.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. No i po ataku zagrożenie minęło.
No jest raczej pozamiatany, no bo 4, kto ci odbije te 3 punkty czy 4.
No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone 2 minuty.
Nie wiem, ile tam było, ale no na pewno nie jest mało.
Santana. I to jest koniec pierwszej połowy na Narodowym Stadionie Australii.
Wolny. A, koniec pierwszej połowy. No dobra. No jak to wam powiem, to ogólnie no zajebiście się zapowiada.
FIFA World Cup. Zaczynamy finał Mistrzostw Świata. Bramkarka teraz bez zarzutu. A zatem strzela. Blokuje to bez trudu.
No i wyszło wszystko. Teraz jak to się mówi, mi się wydaje, że druga połowa to będzie formalnością, ale zagram. Bo ogólnie jak to się mówi, żebym przegrywał, to bym teraz się wkurwiał i starał się straty odrobić.
FIFA World Cup. Zaczynamy drugą połowę finału Mistrzostw Świata.
Ale skoro wygrywam, no to jak to się mówi, można tylko i poszerzyć ten, jakby to powiedzieć, można im poszerzyć tylko.
Oby nie zabrakło nam emocji. O, i to był książkowy odbiór piłki.
No. A jo. Można tylko im poszerzyć próg.
Santana. Banini. Jest strzał.
Za leciutko.
Nie, to nie mogło zaskoczyć. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Co za sytuacja!
A jo.
Piłka o centymetry mija bramkę.
Przechwyt, szybkie rozegranie, dobry strzał, zabrakło tylko piłki w siatce.
Oj.
Łatwa strata, szkoda.
Się nie przebiłem.
Dobra decyzja, udane przejście. Däbritz. Nie do wiary, nie mają litości.
4-0. Ładnie.
Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
No.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka.
Ładnie, 4-0.
Świetny finisz.
5 goli teraz muszę strzelić, żeby to odrobić.
Mamy już zatem 4-0.
Ale to wątpię, że to się uda.
Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki.
Nie wierzę, że im to się uda.
Ależ teraz Otóż to!
Się udało!
Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
5-0, kurwa. Ja pierdzielę, 5-0. I to klawiatura, kurwa.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie?
Dało się, wystarczy, żebyś się ruszył, ale najpierw musisz to widzieć.
No nie jestem tego pewien.
A jak zostawili, no to nic dziwnego, że nie widziałem. Wszyscy stoją jak słup soli, nic nie robią.
Powiększają przewagę 5-0.
I wiecie.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
O kurde.
Uwaga, urwała się obronie, okazja!
Ja se polatam i tak mam czas. Nie odrobię tej straty już.
A teraz? Doskonale się teraz spisała.
Kurwa!
Naprawdę genialna obrona.
Myślałem, że jebnę znowu na szóstkę. Ale nie.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji. Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Cóż można powiedzieć, że gdybyśmy grali na podwórku, to pewnie leciałaby teraz po tę piłkę.
Ojo. Chciałem przykopać, ale nie wyszło coś.
Błąd. Niemki tracą piłkę.
Kurwa.
I piłka dla drugiej drużyny.
O ja pierdolę.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. To jest kolejna strata. Ma sporo miejsca na skrzydle. Może pociągnąć akcję. Brawo!
Wyszło!
To jej trzecie dzisiaj trafienie.
6-0.
Co za mecz!
Wyszło. Wyszło, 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 wyszło.
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
No, bez kitu. Do 6 ich, znaczy do 6, do 0 ich ojebiemy.
A więc pogrom 6-0.
Ja tam się nie lituję, ja raz przegrałem do jednego, kurwa. 8 do 1. Jednego im wjebałem, kurwa, 8 mi wjebali.
No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle.
Ja się nie lituję, pierdolę.
Uwaga, powinna to wykorzystać.
Ja.
Znowu są przy piłce. Jeszcze mogą szukać dobitki.
O, bronił.
Aż się prosiło, żeby ktoś skierował tę piłkę do bramki.
Nie mogę uwierzyć, że nie padła tutaj bramka. To było przecież nie do obrony, ale popis między słupkami.
A, chuj.
Proszę Państwa, piłka w siatce.
7-0.
Trzecia bramka, mamy hat-tricka.
Hehe. 7-0. Skoro ze mną się nie bawili raz, to ja się nie bawię, pierdzielę. Bez kitu. Ale ładnie wjebałem.
I jest powtórka.
Na wyjebanie już, że nie wiedziałem, czy w ogóle trafię.
Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
No, na wyjebanie, bo normalnie mi się wycofał, ale kuźwa wyszło, że ten, że trafię, no to już chuj.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
Znaczy wycofać się może bym się nie wycofał, no ale bym miał mniejsze szanse, że trafię. Tak powiem.
Co zrobi w tej sytuacji?
Karny.
Sędzia pokazuje na 11 metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję. Wskazała na 11 metr, ale uznała, że nie pokaże kartki za faul.
Podeszła do tego.
Nic z tego, proszę Państwa, broni karnego.
No. Chuj to, że broni, kurwa, jak ten, jak mi się udaje ten.
Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję.
Ja nic nie zrobiłem.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
No jak, kurwa, jak ja nic nie zrobiłem, nawet nie wcisnąłem nic. Coś tutaj mi się wydaje sędzia przekupiony chyba.
Rodriguez ma teraz na skrzydle otwartą autostradę.
Nic nie zrobiłem w ogóle, chyba że komputer w moim imieniu.
Słupek, ale to nie koniec akcji.
O, jebany.
Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
No ja też.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gol.
Uwaga, będzie szansa bramkowa.
Nie trafił, za lekko strzelają.
Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi.
O jo! Myślałem, że wyciągnie tam.
I zaczynamy zza linii bocznej.
Ale niestety nie wyszło.
Mają teraz szansę na kontratak. Trochę za wolno wracają do obrony. Rzuca teraz piłkę do środka.
Kurwa!
Było groźnie, ale nikt nie zdołał przeciąć tego dośrodkowania.
Tak spierdolić. Tylko ja potrafię.
Zdobyła piłkę na połowie rywala. Jest groźnie.
Ja pierdolę. 3 minuty, już 4 idą.
Sędzia kończy spotkanie.
Ale wygraliśmy, kurwa, 7-0.
Mamy zwyciężczynię tegorocznych Mistrzostw Świata, tegorocznego FIFA World Cup.
No.
Zwycięstwo w pełni zasłużone. Dla rywalek oznacza to niestety gorycz porażki.
Za to zwyciężczynie nie posiadają się z radości. Ich ciężka praca przyniosła dziś owoce. Dały nam pokaz pięknej piłki na najwyższym światowym poziomie.
Bez kitu.
Można zacząć świętowanie.
Podejrzewam, że kibice będą świętować do białego rana. Gdzie tam? Dłużej! Nadszedł czas na ceremonię wręczenia pucharu nowym mistrzyniom świata.
Się udało. Zapracowaliśmy na to.
Ta drużyna z pewnością zasłużyła na ten zaszczyt. Przez cały turniej grały jak natchnione, dając kibicom widowisko na poziomie, którego oczekiwali.
Proszę Państwa, oto zwyciężczynie FIFA World Cup, mistrzynie świata.
Jeden to może dużo, ale jeżeli nas jest grupa, jeżeli jesteście zajebiści, no to możemy zrobić wszystko.
W końcu mogą odetchnąć z ulgą i cieszyć się zwycięstwem.
Się udało, kurde. Dla takich chwil warto żyć. Bez kitu. Jeden może dużo, ale w kilku możemy wszystko. Bez kitu. Pierwsza moja liga wygrana. I to z klawiaturą. I to z klawiaturą.
I czy będzie gol?
Bez kitu.
Bramka! Otwierająca bramka! Co za emocje!
Masakra. Dobra, wiecie co? Ja bym to jeszcze pociągnął i to jeszcze omówił tę całą ligę, ale mi się szczać chce, dlatego będę musiał skrócić to.
Tak, bramka! Odskakują tym golem, to już dwie bramki w
Ale spokojnie, będę to często wspominał. Jak będziemy grać towarzyskie, to też będę to często wspominał. Jak będziemy towarzysko grać.
Piłka w siatce!
Tak więc ja się z wami żegnam, zapisuję to i wrzucam wam film.
Ależ są w formie, mają teraz już 3 bramki przewagi.
Idę robić swoje, a tymczasem dzięki za uwagę.
Dobra decyzja, udane przejście.
Czułem się zaszczycony, że z wami grałem w to.
Däbritz.
Udowodniłem, że na klawiaturę można wygrać.
Nie do wiary, nie mają litości.
Tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.
Powiem.